Cześć, z tej strony Dave, witam Was serdecznie na moim kanale. W tym filmie zaprezentuję Wam, jak utworzyć dysk wirtualny oraz jak na takim dysku wirtualnym zainstalować system. Ja będę instalować Windows 10. Kwestię wyboru systemu oczywiście pozostawiam Wam. Może to być Windows, może to być Linux, cokolwiek. Zasady instalacji są praktycznie takie same. Przede wszystkim, aby utworzyć taki dysk wirtualny, potrzebujemy dostępne miejsce na dysku fizycznym, czy to wewnętrznym, czy zewnętrznym, oraz potrzebna będzie instalka, czyli płyta DVD z systemem lub USB pendrive z systemem, oczywiście bootowalne. Dysk wirtualny można utworzyć na dwa sposoby. Można to zrobić podczas instalacji systemu bezpośrednio z USB pendrive'a, czyli korzystając z konsoli wiersza poleceń i narzędzia DiskPart, wpisując odpowiednie komendy, lub można utworzyć w prostszy sposób z menadżera dysku. Ja będę oczywiście instalować wszystko z konsoli wiersza poleceń, ale pokażę Wam teraz, jak to wygląda tutaj w tym układzie graficznym. Więc chcemy przejść do menadżera dysków. Kieruję kursor w lewy dolny róg ekranu, prawy przycisk i wybieram menadżera dysków. Tak. Tabela menadżera dysków wygląda identycznie, począwszy od Windows 7 w górę, więc kroki można zastosować takie same we wszystkich systemach. System Windows 10 potrzebuje ponad 20 GB miejsca. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę jakieś dodatkowe łatki systemowe, czy będziecie instalować wszystkie sterowniki, czy jakieś gry i tak dalej, to wiadomo, że tego miejsca wtedy potrzeba więcej. Ja rekomenduję 30-35 GB, więc tyle <laughs> musimy mieć dostępnego miejsca na partycji. Aby to sprawdzić, zaznaczacie partycję i prawym przycisk i wybieramy właściwości. Na różowy kolor zaznaczone jest dostępne miejsce na dysku, więc jeżeli jest go więcej niż 30 GB, to jest cycuś. Więc jeśli już wiemy gdzie, co i jak, to przechodzimy na górę tutaj na zakładki, na akcje i wybieramy utwórz VHD, czyli Virtual Hard Drive. W następnej tabeli przyciskamy przeglądaj i wskazujemy miejsce zapisu tego dysku. Możecie zapisać w dowolnym miejscu, utworzyć sobie nawet nowy folder, ale ja zalecam oczywiście jak najkrótszą ścieżkę dostępu bezpośrednio na dysk lokalny C i jak najkrótszą nazwę. Z tego względu, że później będziemy wpisywać tą ścieżkę i nazwę dysku w konsolę wiersza poleceń, więc im ona jest krótsza, tym bardziej ułatwi nam to życie. To wszystko w tym momencie i naciskamy zapisz. Nazwę trzeba sobie zapamiętać i również trzeba zapamiętać, że w konsoli wiersza poleceń zawsze będziemy musieli dopisywać .vhd. I poniżej nadajemy rozmiar dysku. Tutaj domyślnie są zaznaczone megabajty. Żeby się nie pomylić, zmieniamy sobie na gigabajty i nadajemy 30. I możemy to tak zostawić i kliknąć OK. Rozpocznie się tworzenie dysku. Jeżeli ten dysk się tutaj nie pokaże, nie ma problemu, ponieważ będziemy musieli go dołączyć podczas instalacji z konsoli wiersza poleceń. Ale jeśli chcielibyście dołączyć go w tym momencie przykładowo, ponieważ on się nie pojawia, to wystarczy się wrócić na tę zakładkę akcje i wybrać dołącz, przeglądaj i po prostu wskazać miejsce zapisu, tak jak tutaj u mnie ten Windows 7, ikona dysku, to leży z innym opisem. Więc to tak wygląda w tym układzie graficznym. Mam nadzieję, że niczego nie zamotałem. Następny etap będzie startowanie komputera z USB pendrive'a bezpośrednio i przejście do konsoli wiersza poleceń i utworzenie dysku. Także zapraszam na kolejny etap.
Ok, moi drodzy, więc ustawiłem już kamerę. Mam nadzieję, że <clears throat> na ekranie widać dosyć wyraźnie.
Przygotowany mam już USB pendrive, więc podłączam go do komputera i restartuję komputer z USB pendrive'a z instalką Windows 10. Więc jeżeli chodzi o mój komputer, aby wywołać menu uruchamiania, u mnie odpowiada za to przycisk F12. Jeśli nie wiecie dokładnie, który klawisz, to najlepiej wejść od razu w ustawienie BIOSu i na pierwsze miejsce uruchamiania z urządzenia zaznaczyć USB pendrive. Także ja wybieram USB i naciskam Enter. Więc mamy już tabelę instalatora. Ja mam wersję angielską, ale na stronie Microsoftu jest dostępna wersja polska. Naciskam dalej i instaluj teraz. Akceptujemy licencję, dalej wybieramy Custom Install Windows Only. Niestandardowa instalacja, zaawansowane, tak? I w tabeli znajdują się wszystkie dostępne partycje, ale my musimy utworzyć nowy dysk wirtualny. Lub jeżeli utworzyliście dysk wirtualny wcześniej z menadżera dysków, to musicie dysk dołączyć. Więc najpierw Wam pokażę, jak należy dołączyć dysk. Musimy otworzyć konsolę wiersza poleceń. Na klawiaturze wciskamy Shift i F10. Następnie uruchamiamy narzędzie do partycjonowania. Wpisujemy disk part i Enter. I w tym momencie musimy sobie dokładnie zdefiniować, jaka literka jest przypisana do danej partycji. Więc wpisuję list volume. I możecie zobaczyć, że teraz są pokazane wszystkie partycje. I jeżeli mieliście jeden dysk, to tutaj sprawdzacie, ile na tym dysku jest partycji. Czy są dwie, czy jest tylko jedna. Bo w zależności od instalacji, albo kto i jak instalował Windows, to może być tak, że są dwie partycje. Jedna z nich jest zarezerwowana dla zapisów uruchamiania systemu, a druga jest przeznaczona dla Windows. Ale bywa też tak, że jest tylko jedna partycja dla wszystkiego i wtedy będzie to literka C. Natomiast w tym momencie, jeśli spojrzycie w tą tabelę, to dla zarezerwowanego systemu, czyli zapisów uruchamiania, jest przypisana literka C. Także partycją, na której znajduje się Windows, będzie wtedy D. U mnie to wygląda inaczej, ponieważ ja mam więcej partycji, więc literka D jest zarezerwowana całkiem dla innej partycji, natomiast systemowa partycja jest oznaczona literką G. Także ja będę używał literki G, a Wy powinniście używać literki D, jak Dawid. Więc jeżeli utworzyliście wcześniej dysk wirtualny, to musicie go teraz dołączyć i wpisujecie taką komendę select vdisk file znak równości, otwieramy cudzysłów odgórny i wpisujemy ścieżkę, czyli lokalizację naszego dysku. Więc D dwukropek lewy ukośnik i nazwa dysku kropka VHD i zamykamy cudzysłów. Czyli dla przykładu, jak to wygląda.
Nazwa dysku test.vhd i zamykamy cudzysłów i naciskamy Enter. Podłączę może tutaj dysk, żeby sprawdzić, czy to zadziała, tak? Więc D dwukropek, lewy ukośnik i muszę napisać nazwę folderu, w którym się znajduje ten dysk. Lewy ukośnik i nazwa dysku. .vhd i zamykamy odgórny cudzysłów. Enter. I teraz jeszcze muszę go dołączyć. Wpisuję kolejną komendę attach dysk vdisk i Enter. Jeżeli wszystko się zgadza, to dysk zostanie dołączony. Wracacie z powrotem do tej tabeli i naciskacie refresh, odśwież, i wtedy dysk powinien pojawić się na samym dole. Ok, więc to było polecenie, aby dołączyć dysk. Teraz ja muszę utworzyć dysk. Także wiem już, że moja partycja systemowa jest oznaczona literką G, a nie D. Wpisuję komendę create vdisk file jest równy, otwieram cudzysłów i wskazuję ścieżkę, gdzie zostanie zapisany dysk. Więc u mnie jest to G, dwukropek, lewy ukośnik i dowolna nazwa dysku wirtualnego Windows 10 kropka VHD i zamykam cudzysłów. Spacja i teraz muszę podać rozmiar dysku. Więc ja mówiłem o 35 GB i tyle nadam. Aby było dokładnie 35 GB, to musicie pomnożyć 35 razy 1024. Więc wpisuję maksimum jest równe 35 840 i spacja. I teraz typ dysku, czyli o stałym rozmiarze, więc wpisuję type jest równe fixed. Jeśli nie zrobiłem nigdzie błędu, po naciśnięciu Enter rozpocznie się tworzenie dysku. Ok, więc dysk został utworzony. Muszę dołączyć, więc wpisuję komendę attach v dysk i naciskam Enter. Dysk został dołączony i muszę nacisnąć refresh. I partycja na samym dole jest opisana jako niewykorzystane miejsce, tak? 35 GB równo. Zaznaczam tą partycję i naciskam dalej i rozpocznie się instalacja Windows 10.
Dobrze, więc pierwszy etap instalacji dobiegł końca. Niestety ta nowa maszyna wirtualna nie została przypisana automatycznie do menadżera uruchamiania, także jej tutaj nie widać i nie można zastartować tego systemu, więc muszę najpierw dołożyć wpis teraz manualnie, aby móc dokończyć instalację. Więc przechodzę na mój główny system. Więc nowego wpisu można dokonać na dwa sposoby. Można oczywiście zrobić to ręcznie, korzystając z konsoli wiersza poleceń i dopisując manualnie, ale można wykorzystać też do tego specjalny program dostępny do pobrania za darmo na internecie. Programik bardzo poręczny, prosty w użyciu. Nazywa się EasyBCD 2.2, być może wersja już jest nowsza. Więc prezentuje on się w taki sposób. Mamy tutaj wyświetlone wszystkie wpisy. Także tutaj najprościej jest dodać nowy wpis, czyli Add New Entry. I poniżej mamy możliwość przypisania dysku wirtualnego. Więc mamy już zaznaczony typ Virtual Hard Drive. Poniżej wpisujemy dowolną nazwę i wskazujemy ścieżkę, gdzie ten dysk się znajduje, tak? Jest dysk lokalny C i tutaj znajdziemy wtedy Windows 10. Zaznaczamy, klikamy OK i w ten sposób powinien komputer się uruchomić z tego systemu Windows 10. Inną metodą jest oczywiście przejście najpierw do menedżera dysków. I znowuż musimy zdefiniować dokładną przypisaną literkę do tego nowego Virtual Hard Drive. I jeśli on nie jest w tym momencie, tutaj się nie pokazuje, a się nie pokazuje, to musimy go sobie dołączyć. Więc przechodzę na akcję na górze i zaznaczam dołącz Virtual Hard Drive. Tak jak wcześniej wskazujemy lokalizację, czyli mamy tutaj Windows 10. Naciskam OK, to jest literka G, należy to zapamiętać. Więc przechodzimy do konsoli wiersza poleceń jako administrator i wpisujemy komendę bcd boot spacja literka G, dwukropek, lewy ukośnik i Windows i Enter. Więc boot file successfully created. Teraz ten system Windows 10 został domyślnym systemem, z którego będzie się uruchamiać komputer. I jeżeli chcecie to zmienić, to przechodzicie do tabeli konfiguracji systemu, czyli otwieram uruchom, run i wpisuję msconfig i przechodzę na zakładkę boot. I tutaj mamy dostępne systemy uruchamiania i teraz domyślnie jest ustawiony Windows Technical Preview. I jeżeli chcecie zmienić z powrotem, aby wasz główny system był domyślnym, to wystarczy zaznaczyć i nacisnąć ustaw jako domyślny i zatwierdzić i OK. I zrestartować komputer. Mimo wszystko musimy teraz zastartować komputer z tej partycji z Windows 10, aby zakończyć instalację.
Więc zwróćcie uwagę, że jest tutaj już wpis dodany, tak? Windows Technical Preview. Wcześniej tego nie było. Mamy oznaczony Virtual Hard Drive. Domyślnie jest Windows 8.1 Pro with Media Center. Więc ja startuję z Windows Technical Preview, aby zakończyć instalację. A więc Windows 10 jest zainstalowany. Także to tyle, jeśli chodzi o tworzenie dysku wirtualnego i instalowanie Windows 10. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to możecie kierować je do mnie pod filmem lub bezpośrednio na maila. Adres jest w opisie. Jeżeli film Wam pomógł, to oczywiście łapki w górę. Ja już Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!